Dzień dobry Państwu, jesteśmy w Kościelisku. Tutaj odbywa się kolejna parada gazdowska. W zeszłym tygodniu transmitowaliśmy paradę gazdowską z Białego Dunajca. Jak Państwo widzicie, w tym roku zima łaskawa, bo mamy kilkadziesiąt centymetrów śniegu i te parady gazdowskie mogą się odbywać w poszczególnych gminach. Ale oddaję głos pytacom, którzy tradycyjnie tę paradę gazdowską rozpoczynają. Mam nadzieję, że Państwo ten głos usłyszycie mimo wiatru, który tutaj na Polanie Sywarne dosyć mocno wieje. Ale dzisiaj przynajmniej nie pada śnieg, chociaż nie uprzedzajmy wypadków oczywiście. Tradycyjnie paradę gazdowską rozpoczynają pytace, czyli górale, którzy jadą na koniach przed orszakiem weselnym z reguły. Zaraz poprosimy, żeby tu pięknie dla nas również zaśpiewali. Zaśpiewajcie, panowie! To byli, proszę Państwa, pytace, przejechały sanie, a w tej chwili widzicie Państwo kumoterki, czyli te małe saneczki, w których siedzi kumoter i kumoszka.
Taka parada gazdowska to jest wielkie święto kultury góralskiej, bo wszystko to, co dla górali jest cenne, czyli muzyka, przepiękne stroje charakterystyczne dla tego regionu i oczywiście przepiękne konie, że nie wspomnę o saniach, które często są albo bardzo stare i poddane renowacji, albo zupełnie nowe, odtwarzane na wzór tych starych. Wszystko to właśnie dzisiaj będzie zaprezentowane. My się, proszę Państwa, przenosimy do punktu, w którym te sanie będą oceniane przez jury. Nie tylko sanie, bo tutaj liczy się całokształt, także i sanie, i te piękne ubiory właśnie i konie zadbane, też dzisiaj odświętnie ubrane w taką specjalną odświętną uprząż.
Bardzo prosimy każdy, ale nie Wolontariusze przyniosłymi w w ramach akcji Razem dla Matyldy tutaj również. I jeszcze o tym dzisiaj przypominać, chcieliśmy, żebyście się Państwo nie bali, że to jest jakaś taka sytuacja nieznana, niepewna. To są kolejne akcje. Sprawa była nagłaśniana w telewizji polskiej, w TVN-ie i w innych telewizjach. Bardzo prosimy o pomoc. Razem naprawdę możemy więcej. A my już czekamy na paradę. Pytace zaraz będą śpiewać, muzyka będzie grać. Słuchajcie dziecko.
Także to do rady małej Matyldzie pomóc, pięknie pytamy.
Dzisiaj paradę poprowadzi para być może najlepszych konferencjerów na Podhalu, Marcin Zubek i Zofia
Nie bał się głosem dobrej góralce. Trzykrotnie.
Rzecz honorowo, nigdy nie wiadomo kiedy no, komu trzeba będzie pierwsze pomóc, to jest wielka prośba.
Kubiniec-Stanuch.
Nie ogarniajcie się, moi kochani, ino pomóżcie. Pomoc do Matyldy w Kościelisku kilka sela. Przy każdej imprezie organizowanej w Kościeliskach takie zbiórki się odbywają dla osoby najbardziej potrzebującej. Tym razem jest to Matylda.
Pytace, weźcie ta jedno.
No i moi kochani, jadą już pytacy z daleka. Słychno, pytacy jest śpiewo. Pytać, czyli tylko zaproszo. Pytać to prosić, zapraszać. Pytace z dawna zawsze jeździli z młodymi przed weselem nawet i pół roku i pytali, od chałupy do chałupy jechali i pytali na wesele. Teraz się to pozmieniało, bo nikt nie ma czasu na takie rzeczy.
A bo pytace nie mają tego zdrowia.
Wiesz co, z tym zdrowiem to może by se jeszcze i poradzili, he?
Nie wiem, bo choć którzy mają, to tydzień przed weselem i tydzień po weselu jeszcze cepowiny odkładają. Ale słuchajmy, jak
dość, dość. Moi kochani, pytamy piyknie wszystkich za barierki.
Słuchajcie, tam koniec będą wyhamowywać. Nie ma tam co, ludzie muszą przejść za barierkę całkiem. No nie puścimy za
Proszę Państwa, ta parada gazdowska tutaj w Kościelisku rozpocznie się najpierw takim przejazdem, czyli właśnie paradą wszystkich sań i kumoterek, oczywiście z pytaczami na czele, a dopiero później poszczególne sanki będą podjeżdżać i będą oceniane przez jury.
Od prawej strony Krzysiek Grzech, Jędrek, potem Adam Korpiel, potem jest Krzysiek Łakowski i od lewej strony Jędrek Korpiel-Repro. Na pewno nie za mało, bo starodawne wysokie kapce pod kolano.
A Jędrek Walkowski przywiózł muzykantów, zarŏz te sōnki dźwigły do góry, bo to przecież miarowe chłopy.
Przecież bo mam wiele tutaj wszystko.
I Michał Fatla z numerem 48 ze swoją całą familią.
Syn Franciszka.
To nie widzę Marysi. Straciłeś Marysię, ty zmienił klucz. A jest, jest jej. Na razie jedna i ta sama.
Ty, nawet się Michał odwrócił, ci się to nie udało.
Ty się nie przesiadła.
Jedziemy tak to troszkę
na razie przejeżdżamy, zatrzymać się będziemy potem.
Nie tak jeszcze pomału, troszkę, troszkę.
Potem was będziemy przedstawiać, dziewczęta nawet myślą, że też się mierzą te młodsze. Witam bardzo serdecznie przedstawicieli różnych gmin, moi kochani, bo to przecież nie jest teraz Kościelisk. Witajcie u nas. No i patrzcie, co się dzieje z tymi młodsymi. Ôni tyż sōm do zdajani, chomęta wypuszczone, dzwonecki, turliki. Na razie przejeżdżamy bez zatrzymania, potem się będziemy zatrzymywać i komisja będzie oceniać.
Janek, Uśmiechnij się mi tu.
No proszę Państwa, zanim Państwo będziecie oglądać tą piękną paradę, ten piękny korowód sań, kumoterek, koni, a ja podpytam członków jury, co oni tym razem będą oceniać.
Witamy wszystkie rodziny
A tego wyprosimy ze Grochałce.
i z Kościelisk, i ze Zakopanego, te łączone też.
A ponieważ widzimy tutaj pana wójta gminy Kościelisko, to może dwa słowa o tym. Wspominał pan, że ostatnia parada odbyła się 3 lata temu. Dlaczego? Skąd ta przerwa?
A parada ma to do siebie, żeby ją dobrze, bezpiecznie przygotować, potrzebujemy odpowiedniej ilości śniegu, a to w ostatnich latach wyglądało różnie. No, nie ma co też ukrywać, pandemia po drodze, to spowodowało, że ostatnia z parad odbyła się właśnie w roku 2019. Dzisiaj cieszymy się, bo mieliśmy duży komfort jako organizatorzy w zakresie przygotowań do tego wydarzenia. Wiedzieliśmy, że ono się odbędzie już 2 tygodnie temu, co spowodowało, że mogliśmy się jak najlepiej do parady właśnie przygotować.
Rzeczywiście śniegu dosypało. A jakie warunki bezpieczeństwa trzeba zachować? Bo wiadomo, że na tych paradach, a zwłaszcza na wyścigach, no bywało różnie.
Bywało różnie, bo często właśnie wynikało to z tego, że ta warstwa, ta ilość śniegu była nieodpowiednia. No wiadomo, że podstawa, czyli kwestia tej bazy, no to im więcej, tym lepiej, no ale to mówimy o tym, żeby to było kilkadziesiąt centymetrów śniegu. Dzięki temu, że ta ilość jest większa, możemy przygotować specjalne bandy, tak, co stanowi też taką naturalną zagrodę, czy to z punktu widzenia potem oceny konia, ale też i ludzi, bo jak zauważyła pani, dzisiaj ludzie stoją jeszcze specjalnie za specjalnymi barierkami, czyli to bezpieczeństwo jeszcze trochę podnieśliśmy o poziom wyżej, bo ludzie z kolei, żeby widzieć, mają taką naturalną tendencję zbytniego zbliżania się do granicy, co to potem powoduje, że z kolei też konie różnie na to reagują. Więc tutaj śnieg jest tak naprawdę najważniejszy.
Moim zdaniem taka parada gazdowska i te wyścigi to jest wielkie święto góralskie, takie pokazanie kultury góralskiej, miłości górali do koni, ale są tacy, którzy uważają, że tutaj konie jakoś są, no nie wiem, męczone na przykład w czasie zawodów. Jakby pan to skomentował?
No, to jest nasze dziedzictwo, tak? Tutaj na pewno wszystko trzeba wyważyć. Ja nie mam poczucia, obserwując paradę, że te konie są męczone, że jest to coś dla nich nienaturalnego. Mówimy przecież o przejeździe, czy to w ramach właśnie samej parady, czy zawodów takich jak skiring, więc nie mam poczucia, że podczas tej imprezy, tego ważnego dla nas wydarzenia, bo przecież tutaj z końmi wzrastaliśmy od małego, każdy z nas. Jeszcze w latach poprzednich tych koni było znacznie, znacznie więcej. Dzisiaj możemy to dziedzictwo za pośrednictwem właśnie tego wydarzenia też zaprezentować, pochwalić się naszą kulturą, naszą tradycją, tym, co jest najcenniejsze. I konie są nieodłączną tego częścią, więc nie wyobrażam sobie, żeby tutaj ich zabrakło, nie? W ramach tej imprezy.
Dziękuję bardzo. To był pan Roman Krupa, wójt gminy Kościelisko. A ja tu spróbuję dwa słowa zamienić z jury. Co będziecie dzisiaj oceniać, na co będziecie zwracać uwagę szczególną?
No tradycyjnie konie, sanie, uprząż i ubiór. Mamy kumoterki, ale mamy też zaprzęgi parokonne. Jest nas na tyle wielu, że możemy się podzielić. Część skupia się na ubiorze, a część z kolei na uprzęży, czy saniach albo koniach. To w centrum naszego zainteresowania przy paradzie.
Ja myślę, że to zadanie jest bardzo trudne, bo tutaj każdy się naprawdę przygotował, każda rodzina, każde sanie. Co trzeba zrobić, żeby członkowie jury zwróciło uwagę na taki zaprzęg?
No jest problem w ocenie, bo wszyscy się starają, to powidać, jak są wyzdajani, wyubierani. No i musimy te drobnostki wychwycić, czy są tradycyjne ubiory, czy są takie bardziej nowoczesne, kupowane w sklepie. Tak samo uprząż, czy na koniu jest zadbana, wyczyszczona, czy troszeczkę powiedzmy zaniedbana. Jak bogata jest. Tak samo sanie, czy są takie tradycyjne, stare sanie, ale oczywiście właściwie utrzymane, czy są tylko takie nówki, które po prostu nie zachowały tych najbardziej tradycyjnych elementów w ozdobnictwie. I na to musimy zwrócić uwagę. Nie jest to proste, ale myślę, że wprawne oko tak wielu sędziów pozwoli, żeby to wyłowić.
Bardzo panu dziękuję. Także już państwo wiecie, jak jury ocenia sanie, ocenia zaprzęgi biorące udział w paradzie gazdowskiej. Czyli najbardziej w cenie są tradycyjne ubiory i tradycyjne sanie, które są pięknie odnowione, ale oczywiście jury zwraca też uwagę na te nowe sanie, czy one są zbudowane, odtworzone zgodnie ze starymi wzorami i starymi zasadami. Posłuchajcie państwo góralskiej kapeli, bo to też jest niezwykłe doznanie.
Państwo tutaj pytacie, widzę, w którym to miejscu. Ja przypomnę, jesteśmy w gminie Kościelisko, w Kościelisku konkretnie, na Polanie Sywarne. Stąd jest ładny widok na Giewont. To jest taka olbrzymia polana, tutaj specjalnie przystosowana do tego, żeby mogła się odbyć i parada gazdowska, no i przede wszystkim ta najbardziej emocjonująca część, czyli wyścigi w skiskiringu, skiringu i wyścigi kumoterek. Przed chwilą rozmawialiśmy z wójtem gminy, on opowiadał, jak postarano się o to, żeby wszystko odbyło się bezpiecznie. I proszę Państwa, ja widzę tutaj wśród jury <clears throat> Jana Karpiela-Bułeczkę, który jest nie tylko znanym architektem, doskonałym muzykantem, ale również znawcą koni. I spróbuję jego podpytać, na co on będzie zwracał uwagę w czasie oceny. Dzień dobry panu. Chciałam zapytać, na co pan będzie zwracał uwagę w czasie tej swojej pracy w jury? No, domyślam się, że na konie. Czy tutaj jakieś specjalne rasy?
Na konie, tak, no i na pojazdy. I na kumoszki.
I na kumoszki. Tak. A co taka kumoszka musi zrobić, żeby zwrócić uwagę jury?
Musi być w odpowiedni sposób odziata, że ubrana. Już my jedną wypatrzyli, co miała czapkę z jarmarku, taką à la króliczek, no bez przesady. Baba musi mieć albo dziewaczkę, albo chustkę porządną, a nie pokazywać tu jakieś amerykańskie zwyczaje.
A chciałam zapytać jeszcze o konie, czy tutaj jakieś specjalne rasy można zauważyć?
Tak, da się. Przed chwilą minęła nas na przykład para Fryzów, to jest niesamowite, jak od małego się tym interesuję, to by mi przez głowę nigdy nie przeszło, że na Podhalu będzie mieć w oryginale fryzyjskie konie.
A czym one się charakteryzują?
A mają karą maść, czyli czarne zdecydowanie, bez odmian, bez białych nóg, bez białych gwiazdek, z bardzo zarośniętymi odstawami pęcinowymi. Takie wielkie szczotki to się nazywają, z bardzo długą, no i przepiękny chód, niezwykle paradne są to takie konie, to są konie gorąco krwiste, ale bardzo masywne. To jest jedne z najmasywniejszych, to konie typu tak zwanego barokowego. Jak się popatrzy na stare barokowe ikonografie, to tam widać, że ten koń musiał mieć pięknie zagiętą szyję, niezwykle efektowną akcję nóg. No i generalnie mają też dużo hiszpańskiej krwi.
Ja już pana, że tak powiem, bo widzę, że zaczyna się ocena, Także musi pan już pewnie podejść tam do tych sań i koni, które się prezentują.
no.
Dziękujemy bardzo. Słyszeliście państwo, konie fryzyjskie, czarne, bez żadnych białych plamek, z takim dużym włosem, również na pęcinach. Także zwracajcie państwo, wypatrujcie tych koni, które są niezwykłe tutaj na Podhalu, rzadko spotykane.
Tyłem za plecami. No, chrzestna matka jest bardzo zła.
Tutaj ktoś mi zwraca uwagę, że źle wymawiam słowo kumowska, że powinnam kumowska. Dobrze, dobrze, poprawię się, proszę państwa, jak najbardziej. Tak, <laughs> widzę, że wiele innych poprawek. Wybaczcie mi państwo, ja nie jestem góralką, więc mogę się rzeczywiście mylić, ale to oczywiście nie przeszkadza nam w tym, żeby opowiadać państwu o tym, co się tutaj dzieje i jak pięknie górale się paradzą.
Wypownione.
A jak zapuszczą wąsa, no to niekoniecznie.
To ju baba ni mia za dużo szamponu. No sobie to się ôgōn wycese, a potym sie go jeszcze umyje. Niy, Jędrek? Jędrek, Bōg zapłać. Michał Fatla, syn Franciszka Fatle z Chotorza, naszego biegacza narciarskiego, reprezentant Polski i zdobywca wielu, wielu nagród, biegacz długodystansowych, a tu Michał Sawroć, no przyklaśnijmy im gorąco.
Na co dzień fijakruje w Dolinie Kościeliskiej, a jak trzeba, to też wspōmŏgŏ na Królika Wincyk. Bōg zapłać wielki od razu. No i reprezentant Kościeliska. Kōniami Kantar i Bestia. To znaczy się pewnie Klaczka. Ale może nie?
Bestia to takie fajne imię. Musiałem Marysia nachrzcić.
Komisja ôcyniŏ. Muzykantōm palce marznōm.
Bōg zapłać Michałowi. A my już witōmy siłami Jędrzka Wojta.
Jędrek, powiedz nam, który numer macie do siebie? 39?
Jędrek fiakruje na co dzień, jest też członkiem sekcji fiakerskiej Związku Podhalan w Zakopanem.
Proszę Państwa, jak Państwo słyszeliście, w cenie są stare, tradycyjne sanie i coś mi się wydaje, że te kumoterki to swoje lata chyba mają.
Kumoterki mają lata, bo
z koniami się zajmują na co dzień.
Żony, tata jeździł w nich ze swoją żoną, a Ania była taką malutką, w tej jeździli.
Czyli ile lat mogą mieć?
No ponad 40 na pewno.
Ale są pięknie odnowione, widzę. Kto tak pięknie je odnowił?
Troszkę my se ich sami odnowili. Dali my im drugie życie.
To prawda. Przedstawcie się, proszę.
Michał Bobak i Anna Bobak, żona, a z tyłu syn Mikołaj z Marysią Stoch.
To proszę, jaka piękna tradycja przekazywana z pokolenia na pokolenie. W drugich sankach dzieci, a te sanki też przepiękne, bo z kolei pięknie malowane, ale też widać, że to są stare, tradycyjne sanie. Jak długo uczyłeś się powozić?
Rok.
Naprawdę? Tylko rok? A ile masz lat?
7.
A kto cię uczył tego powożenia?
Tata.
A czy to jest trudne?
Nie.
A co jest najtrudniejsze?
To, że jak jadę w tą stronę, to
Nie, my tu nie za korę, Marcin, stoimy, he?
Czyli trzeba wiedzieć, za które lejce ciągnąć, tak?
Tak. A te sanie są lekkie i mogą się wywalać.
No to uważajcie na siebie, a kumoska się nie boi?
Co?
Boisz się troszkę?
Nie.
Nie. To trzymajcie się, trzymamy kciuki za was. To, proszę państwa, dzielna para. Siedmiolatek powozi saniami. Sam mówi, że nie jest to łatwa sztuka, ale chyba idzie mu całkiem nieźle. Zresztą mama z tatą tam kiwają i kontrolują cały czas sytuację. Musimy, proszę państwa, opuścić ten tor, bo tu rzeczywiście nie wolno za bardzo przebywać, ale przynajmniej widzieliście państwo te piękne sanki, najstarsze być może, które biorą udział tutaj w tej paradzie. Pokażemy państwu jeszcze kilka sań, kilka zaprzęgów i będziemy powoli kończyć, a później ponownie się z państwem połączymy, ponownie nas państwo zobaczycie, kiedy będziemy relacjonować zawody w skiringu, ski-skiringu i w kumoterskiej gońbie. Ja tylko przypomnę, że jesteśmy w Kościelisku na Polanie Sywarna, gdzie odbywa się właśnie parada gazdowska. Zostawiam was państwa jeszcze z kilkoma zaprzęgami i do zobaczenia za chwilę.
Kacper nam już pojechał, nie zdążymy odnaleźć, bo nam się wszystkie kartki pomieszały. I zaś nie mamy numeru. 54.
Podchodź, stój, stój.
Baryta. Dawid Molek, Rzepa. Gabrysia, Kaszel. Kuba Berka.
Numeru też teraz nie widzę, ale jest chyba 38, ale to jest Mateusz Borkowski i Magda Cudzik-Morcin. Chyba 35, jo, jo.
Ja muszę mieć dojść, bo Bazyl, Rafał Borkowski, Magda Cudzik.
Ja mówię, dobra, chłopaki, bo mnie wkurwiam, ja wszystko wam powiedziałem.